Odporność psychiczna to zdolność do skutecznego radzenia sobie ze stresem, wyzwaniami i presją, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Osoby o wysokiej odporności psychicznej potrafią lepiej przystosować się do zmieniających się warunków, utrzymując przy tym wysoką motywację i pewność siebie. Model cztery C zaproponowany przez naukowców Douga Strycharczyka i Petera Clougha przedstawia cztery kluczowe składniki odporności psychicznej: control, kontrola, commitment, zaangażowanie, challenge, wyzwanie, confidence, pewność siebie. W tym modelu kontrola to zdolność do panowania nad własnym życiem i emocjami. Osoby z wysokim poziomem kontroli wierzą, że mają wpływ na swoje życie i mogą zarządzać swoimi emocjami, co pomaga im lepiej radzić sobie ze stresem. Aby podnosić poziom kontroli, możemy ćwiczyć uważność i stosować techniki zarządzania stresem, takie jak medytacja, relaksacja. Wszystko to, co pomaga nam w utrzymaniu kontroli nad sobą. Możemy też na przykład tworzyć listy celów i planować działania w sposób wzmacniający poczucie kontroli. Zaangażowanie. Jest to zdolność do zaangażowania się w realizację celów i wytrwałość w dążeniu do nich osiągnięcia. Osoby z wysokim poziomem zaangażowania potrafią skoncentrować się na swoich celach i konsekwentnie dążyć do ich realizacji mimo przeszkód. Można ją budować dzięki ustalaniu realistycznych, ale ambitnych celów oraz monitorowanie postępów. Pomaga to zwiększyć nasze zaangażowanie. Utrzymanie motywacji poprzez docenianie siebie za osiągnięcia oraz umiejętne zarządzanie czasem również są tutaj bardzo istotne. Wyzwania. Jest to postrzeganie problemów i trudności jako okazji do nauki i rozwoju, a nie jako zagrożenia. Osoby z wysokim poziomem otwartości na wyzwania są bardziej elastyczne i gotowe na zmiany, co pozwala im lepiej przystosować się do nowych sytuacji. Otwartość na wyzwania budujemy, wzmacniając pozytywne myślenie i rozwijanie umiejętności rozwiązywania problemów. Może to być aktywne poszukiwanie nowych doświadczeń i uczenie się na błędach, które również pomagają w postrzeganiu wyzwań jako okazji do rozwoju. Pewność siebie. Jest to wiara w swoje umiejętności i zdolność do osiągania sukcesów. Osoby z wysokim poziomem pewności siebie są bardziej skłonne do podejmowania ryzyka i otwartości na wyzwania, co zwiększa ich szanse na sukces. Jak ją budować? Na przykład przez rozwijanie pozytywnego obrazu siebie, przez regularne przypominanie sobie o swoich osiągnięciach i umiejętnościach.
Podsumujmy. Odporność psychiczną możemy budować i nie jest to trudne, choć wymaga systematycznego podejścia i skupienia na rozwijaniu wszystkich czterech składników modelu cztery C. Rozwijaj samoświadomość. Daj sobie czas na refleksję nad własnymi emocjami, myślami i zachowaniami. Stawiaj czoło wyzwaniom. Poszukaj nowych wyzwań i traktuj je jako okazję do nauki. Utrzymuj zdrowy styl życia. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu na pewno pomogą nam w utrzymaniu odporności psychicznej. Znajdź wsparcie społeczne. Budowanie i utrzymywanie silnych relacji z rodziną, przyjaciółmi i kolegami ze szkoły czy z pracy pozytywnie wpływa na naszą odporność psychiczną. Praktykuj techniki relaksacyjne. Medytacja, joga czy głębokie oddychanie mogą pomóc w zarządzaniu stresem. I jeszcze jedno. Refleksja nad sobą, otwartość na nowe i odważne działanie oraz godzenie się z porażkami nie może być mylone z wpływem krzywdy i traumy na nasze życie. Jeśli ktoś powtarza powiedzenie, co nas nie zabije, to nas wzmocni, nie zgadzaj się z nim. Trudne doświadczenia życiowe nie zawsze prowadzą do wzrostu i siły. Traumatyczne doświadczenia mogą prowadzić do długotrwałych i negatywnych skutków psychicznych i fizycznych. Trauma, między innymi przemoc, zaniedbanie czy inne katastrofy, które nas doświadczają w otoczeniu, mogą powodować zaburzenia, na przykład stres pourazowy, depresję, lęk czy inne problemy zdrowotne. Zamiast wzmacniać, takie doświadczenia mogą osłabiać zdolność osoby do radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami. Jeśli doświadczasz trudnych sytuacji, a nie masz dostępu do odpowiedniego wsparcia społecznego, psychologicznego czy medycznego, może to pogłębiać negatywne skutki trudności i utrudniać proces zdrowienia i wzrostu. W takich przypadkach zamiast wzmacniać, traumy i trudne doświadczenia mogą prowadzić do izolacji i dalszych problemów. Ludzie różnie reagują na stres i trudne sytuacje. Co dla jednej osoby może być wyzwaniem, które je wzmocni, dla innej może być przytłaczające i destrukcyjne. Indywidualne różnice w odporności psychicznej, genetyce, historii życia i innych czynnikach wpływają na to, jak dana osoba radzi sobie z trudnościami. Niektóre trudne doświadczenia mogą prowadzić do rozwinięcia negatywnych wzorców zachowań, takich jak uzależnienia, unikanie problemów czy agresywność. Zamiast wzmacniać, takie doświadczenia mogą prowadzić do dalszych problemów i trudności w życiu. Ciągłe narażenie na stres i trudne sytuacje może prowadzić do fizycznego i psychicznego wyczerpania. Chroniczny stres może osłabiać system odpornościowy, prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak choroby serca i obniżać ogólną jakość życia. Trenuj swoją odporność psychiczną w bezpiecznym środowisku i przy wsparciu bliskich osób. Jeśli zaś doświadczyłeś traumatycznych wydarzeń, masz prawo odczuwać długotrwałe negatywne skutki, które wpływają na twoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Nie lekceważ ich. Zgłaszaj problem swoim bliskim lub zgłoś się do specjalisty.